Dzień dobry dzieciaczki, nazywam się wujek Michał, jestem psychologiem i będę z wami rozmawiał o emocjach, czyli o tym, co czujemy. Ale na początku się przywitamy, chwytam moje ukulele i zaśpiewamy piosenkę Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Uwaga, przybijamy piąteczkę. Śpiewamy drugą zwrotkę. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Przybijamy żółwika. Śpiewamy trzeci raz. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. I teraz chciałbym sobie podać z wami rękę. Podajemy rękę i mówimy sobie prosto w oczy: dobrze, że jesteś. Wy możecie sobie powiedzieć z tym, z kim jesteście teraz, jak oglądacie ten filmik: dobrze, że jesteś. Tylko podajcie rękę i spójrzcie sobie prosto w oczy. Dzisiaj, na dzisiejszych zajęciach chcę z wami porozmawiać o pewnym uczuciu. Ale zrobię wam zagadkę. Popatrzcie na moją twarz. Jakie to uczucie? Albo tak. Co to za uczucie? Pewnie już dobrze powiedzieliście, że pokazałem, że się boję. Czyli to uczucie to po prostu strach. Moi drodzy, wszyscy ludzie tak naprawdę czegoś się boją. To jest normalne. Dzieci często mówią, że boją się potworów, wilków. Niektóre dzieci boją się być same wieczorem w domu, po ciemku siedzieć. No, ostatnio dużo ludzi boi się koronawirusa. To normalne, że każdy się czegoś boi. Ja na przykład boję się kotów trochę i boję się takich sytuacji, kiedy muszę coś zareklamować, kiedy jakiś produkt jest niedobry. Możecie zapytać rodziców, o co chodzi, czego to wujek się boi, co to są te reklamacje. Słuchajcie, teraz jeżeli chcecie, możecie zatrzymać wideo i porozmawiać chwilę o tym, czego każdy z was się boi. Powiedzieć sobie, czego się boicie. Tak jak mówiłem, każdy z nas się boi. Wasi rodzice też się czegoś boją, ale chcę ich pochwalić w tym miejscu za to, że swoje strachy, swoje lęki pokonują, bo wasi rodzice robią świetną robotę i naprawdę panują nad swoim lękiem, coraz bardziej go pokonują i są w tym coraz lepsi. Będziecie się mogli się tego od nich nauczyć. Chcę wam opowiedzieć trzy historie o trzech różnych chłopcach. Pierwszy ma na imię Kuba. Kuba strasznie bał się psów. Jak szedł przez miasto, to dosłownie nie mógł iść tamtędy, gdzie był jakiś pies.
Powiedział o tym strachu swojej mamie, która jest bardzo mądrą kobietą, i jego mama myślała, co zrobić, jak można pomóc Kubie. Zaproponowała, żeby najpierw pooglądali psy na zdjęciach w internecie. Kuba bał się nawet tego, ale zaufał swojej mamie. Potem oglądali filmy, a potem któregoś dnia Kuba za namową swojej mamy przeszedł w takim miejscu, którego zawsze się bał, gdzie pies za płotem strasznie na niego szczekał. I wtedy jak Kuba to zrobił, to poczuł w swoim sercu, że pokonał swój strach. Przyszedł wtedy do mnie i miał tak wypiętą pierś i cieszył się i naprawdę był dumny, a jego mama bardzo go chwaliła. A ja chwaliłem jego i jego mamę, bo zrobili świetną robotę. Drugi chłopiec to Staś. Staś jak był w przedszkolu, chodził na basen. No i wiecie co? Bardzo bał się zanurkować. Wiele dzieci coś takiego ma w swoim życiu, że boi się zanurzyć głowę pod wodę. Staś miał wtedy już pięć lat, kiedy chodził na basen i ciągle nie mógł zanurkować. Patrzył, jak jego koledzy, niektórzy, już nurkowali. I pewnego razu Staś sobie pomyślał tak w swojej głowie. Hmm, nie jestem tchórzem, muszę zanurkować. I spróbował. Zanurzył wodę pod głowę. Głowę pod wodę. Jak ja powiedziałem? Wodę pod głowę? Głowę pod wodę. Wiecie, o co chodzi. Zanurzył głowę pod wodę. No i po prostu jak się wynurzył, to znów poczuł to coś, co po prostu jest niesamowite. Pokonał swój strach. Dzięki tej myśli, którą sam sobie pomyślał, nie jestem tchórzem, muszę zanurkować, pokonał swój strach. A trzeci chłopiec ma na imię Michał. I tak się składa, że tym chłopcem jestem ja. Znaczy byłem, bo jestem już teraz dorosły. Jak byłem małym chłopcem, to strasznie bałem się burzy. Bałem się, że piorun uderzy w nasz dom, mieszkałem w takim dużym dziesięciopiętrowym bloku, i że będzie pożar. I powiedziałem o tym strachu mojemu wujkowi. A mój wujek, mądry człowiek, wytłumaczył mi, że nasz dom jest cały osłonięty takim drutem, który nazywa się piorunochron. I nawet jeżeli piorun uderzy w nasz blok, a to było możliwe, to cała ta siła tego pioruna pójdzie po piorunochronie do ziemi i nic się nie stanie, nie będzie żadnego pożaru. Kiedy to usłyszałem, uwierzyłem mojemu wujkowi i przestałem bać się burzy, bo zrozumiałem, jak działa piorunochron. Kochani, te trzy historie pokazują, jak można pokonywać swój strach. O tym jeszcze za chwilę powiem, ale teraz zróbmy sobie taki przerywnik. przerywnik. Przygotujmy sobie e, taką maść ze strachu. Dlatego proszę, żebyście z niewidzialnej półki wzięli niewidzialną miseczkę. Bierzemy niewidzialną miskę i uwaga, przygotujemy sobie teraz taką maść Strachomaść. Uwaga, bierzemy najpierw do tej miseczki, wlewamy dużo energii. Bierzemy, tak, słoik z energią, wrzucamy tę energię, mieszamy. Każde uczucie to jest energia. Żeby był strach, musimy wziąć jakieś niebezpieczeństwo. Bierzemy z półki, z niewidzialnej półki oczywiście, bierzemy szczyptę ze słoika niebezpieczeństwa, wsypujemy to niebezpieczeństwo, mieszamy, mieszamy. O, już coś czuć. Bierzemy trochę takiego poczucia zagrożenia, że coś nam grozi. Bierzemy, mam tutaj taką, wy też macie, tak na niby oczywiście, robimy sobie zagrożenie. Mieszamy, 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 czujecie? Powąchajcie, jak to y, niewidzialne y, wszystko, y, jaki jest też niewidzialny zapach. Mm, fajnie, fajnie. Słuchajcie, trochę musimy wziąć z drugiej półki. Mamy takie różne historie, które słyszeliśmy. Różne straszne historie. Wrzucamy jedną historię, drugą historię, trzecią. Uuu, ale to wszystko wrze. Tutaj mieszamy, mieszamy to w tej miseczce. Potrzebujemy trochę myśli. Bierzemy takie myśli. Mam tutaj takie pudełko ze złymi myślami. Bierzemy taką myśl. O, wszystko będzie niedobrze. Uuu. Bierzemy taką myśl, o, na pewno mnie to spotka. Uuu. No i mieszamy, mieszamy te myśli. Bierzemy teraz troszeczkę z takiej małej buteleczki. Weźcie tą buteleczkę, odkręćcie. Parę kropel takiej wyobraźni. Wyobrażamy sobie, co złego może się stać. Mieszamy, mieszamy, mieszamy. Trochę musimy wziąć jeszcze płytkiego oddechu. Takiego... Słuchajcie, jak się boimy, to tak oddychamy. Trochę oddechu, trochę szybkiego bicia serca wrzucamy tam. Mamy tutaj takie bicie serca, wsypujemy. Co jeszcze będzie nam potrzebne? E, może trochę gęsiej skórki. Ok, zbieramy ze swojej ręki trochę gęsiej skórki, wsypujemy i mieszamy. To już jest gotowe. Uwaga, teraz bierzemy to, bierzemy to i na buzię swoją. Uwaga. I boimy się. Pokażcie, jak się boicie. Słuchajcie, póki się boimy, wezmę gitarkę i zrobimy taki przerywnik. Wstańcie, wstańcie, jeżeli siedzicie i razem ze mną śpiewajcie. Możecie trochę chodzić po pokoju, po pomieszczeniu, gdzie jesteście i się boimy. Boimy się, boimy, boimy, boimy się, boimy, boimy. I na koniec się mocno boimy. Okej. Słuchajcie, nie zostawiamy tego strachu na swojej buzi. Bierzemy i go ściągamy, mocno strzepujemy. Jeszcze tego strachu ściągamy, strzepujemy. Dobra, nasza buzia jest już spokojna. Słuchajcie, jak pokonać strach? Czasami naprawdę jest niebezpiecznie, ale uwaga, po to są z wami rodzice, żeby oni się o was troszczyli. I oni naprawdę pilnują, żeby każde dziecko było bezpieczne. Dlatego musimy o tym pamiętać. Aha, moi rodzice pilnują, żebym był bezpieczny. Po drugie, Tym naszym rodzicom musimy uwierzyć, zaufać, że naprawdę oni wiedzą, co robią. Jak tata albo mama mówi, spróbuj, można spróbować, no to można. A jak tata albo mama mówi, mm-mm, tego lepiej nie rób, to naprawdę tego lepiej nie rób, będziesz bezpieczny. Słuchajcie, słyszymy różne historie. Czasami oglądacie wiadomości albo słuchacie w radiu i tam są takie rzeczy, których się boimy. Wtedy warto pójść właśnie do rodziców albo do kogoś dorosłego, kogo dobrze znacie, i z nim o tym porozmawiać. Usłyszałem, boję się. Dorosły wam pomoże. W historii o Stasiu, który pamiętacie, pokonał lęk przed nurkowaniem, słyszeliśmy, jak ważne są myśli. Stasiu sobie pomyślał, mhm, nie jestem tchórzem, muszę zanurkować. To, co myślimy, jest bardzo ważne, a to wy decydujecie, jakie są wasze myśli. Dlatego wybierajcie takie myśli, które dodają wam odwagi. Dam radę, poradzę sobie, pokonam mój strach. Jestem odważny, dam radę. Czasami nasza wyobraźnia płata nam figle. To znaczy wyobrażamy sobie więcej niż naprawdę jest. Ja kiedyś byłem po ciemku w lesie e, i wydawało mi się, że tam są potwory, niedźwiedzie jakieś, które chcą mnie zaatakować. Byłem w tym samym lesie na drugi dzień i wyobraźcie sobie, te wszystkie potwory, te wszystkie niedźwiedzie, to po prostu były liście i krzaki. Normalne liście i krzaki. Jak to zobaczyłem, to zrozumiałem, że moja wyobraźnia trochę za dużo mi mówiła. Dlatego wyobraźni czasami trzeba powiedzieć stop. Wyobraźnia stop, przestań, nie wymyślaj. No i najważniejsze, czasami po prostu trzeba zrobić ten krok, jak to mówią dorośli, czyli po prostu spróbować. A okaże się, że nie było się czego aż tak bardzo mocno trzeba, nie trzeba się było tego aż tak mocno bać. Moi drodzy, jeszcze jedna rzecz, którą chcę, żebyście też ćwiczyli z waszymi rodzicami. Mówiłem o tym, jak robiliśmy sobie maść yy, strachu, że tam jest płytki oddech. Czasami jak czujecie, że się boicie, to wystarczy po prostu świadomie pomyśleć, mhm, muszę powoli wziąć kilka oddechów. Bierzemy przez nos, wypuszczamy przez buzię i tak kilka razy i razem z tym wolnym, spokojnym oddechem zobaczycie, że strach troszeczkę zmaleje. Uda wam się pokonać strach, a rodzice wam w tym pomogą. Musicie tylko z nimi współpracować. Będę też mówił do rodziców w osobnym filmiku, napisałem do nich taki tekst, żeby wam pomagali. Moi drodzy, chcę tych filmików nagrywać więcej. Jeśli wam się podobało, to zasubskrybujcie mój kanał. Rodzice, wy yy, i opiekunowie, obejrzyjcie, zapraszam was, yy, filmik, który nagram specjalnie dla was o strachu yy, i przeczytajcie artykuł, który napisałem. Yy, oczywiście linki do tych obydwu rzeczy będą w opisie tego filmu. Praca domowa. Kochane dzieci, praca domowa, jak na poważnych zajęciach jest praca domowa.
Poproście rodziców, żeby wam opowiedzieli, jaki swój strach pokonali i jak tego dokonali. Poproście ich o to. A ja już dzisiaj dziękuję wam za te zajęcia i zaśpiewajmy na koniec razem. Dziękuję, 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 dziękuję. Pozdrawiam was. Pa, pa.